No, odsuń się! U zarania świata żyło dwóch wojowników.
Normalnie zabiłbym teraz za kanapkę z tuńczykiem. No masz, kup sobie coś.
Lecz los rozdzielił braci i nastał nowy wiek, wiek średni.
Tato, a wujek Ted przyjedzie w tym roku na gwiazdkę?
Skarbie, czasem ludzie się od siebie oddalają.
Wujek Ted, ale za tobą tęskniłam.
I tak trzymać.
Nie wszystko jest kwestią odpowiedniej kwoty.
Ależ jest, Tim.
Zachowujesz się jak rozwydrzone dziecko. Masz weź.
Sam weź. Zabieraj to świństwo.
No weź, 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 weź.
Przepraszam. Aż szkoda przerywać, naprawdę fascynująca dyskusja, ale mam lepszy pomysł.
Ona mówi.
I to jak?
Przejmuję rodzinny interes. Od teraz pracujecie dla mnie, boomersi! BabyCorp opracowało serum, które na 48 godzin zamienia dorosłego w niemowlę.
Mam być znowu niemowlakiem?
Niestety, trudny etap przejściowy. Ale obiecuję, że po wszystkim za darmo wyczyścimy wam pamięć.
To co to za kryzys?
Genialny złoczyńca szkoli dzieciaki na bardzo, bardzo niegrzeczne bachory.
Nadchodzi pokolenie buntu.
Musimy się przebrać i wniknąć w ich szeregi.
Co ty ze mną zrobiłaś?
Poważnie? Co to ma być, jakiś rejs? O nie!
W 2021 roku.
Nie sądziłem, że mi pomożesz.
Jesteśmy braćmi. Musimy trzymać się razem. Od tego jest rodzina.
Musimy zdążyć, zanim to serum przestanie działać. Co do... Matko, jacy jesteście słodcy w tych swoich kimonkach. Matko, matko, matko! A może dzięki odpowiedniej kwocie zmienicie zdanie? Oż ty w życiu.
Rodzinka rządzi. Wkrótce w kinach.